Cześć kochani, witam Was ponownie na kanale Monia w NL. Dzisiaj witamy się na Watykanie we Włoszech, w Rzymie. Mam dla Was przygotowaną jedną zdrapkę na dzisiaj. No właściwie mam przygotowane więcej, ale tylko jedną sobie dzisiaj zdrapiemy. No bo chyba tak nie do końca wypada na Watykanie drapać dużo zdrapek, ale pomyślałam, że możemy sobie jedną zdrapać tak po cichaczu. <laughs> Więc mam na dzisiaj przygotowaną taką za 5 euro. I teraz sobie tutaj ją zdrapiemy, kochani. Mój mąż będzie trzymał, a my będziemy sobie drapać. Zobaczmy, jakie mamy numery. 27, 37, 35. Resztę zdrapiemy w domu, kochani, bo nie wiem, czy nas zaraz karabinieri nie zatrzymają. <laughs> I szukamy 21 mamy, 22, 26, 36, na razie nic, 12, 30, 38, 39, 13, 14, 46, 31, 42, na razie nic z tego, kochani, 23 i ostatni numer 25, jeszcze mamy bonus. Bonusowy numer to 29, czy mamy tutaj gdzieś 29? No niestety nie, kochani, więc drapka za 5 euro niestety pusta, ale tak jak powiedziałam, w domu zdrapiemy sobie resztę. No i mam nadzieję, że będą jakieś wygrane. Nie wiem, czy mnie słychać, bo mój mąż tutaj odchodzi bardzo daleko, ale chciałam Wam powiedzieć, że będą jeszcze dwie dodatkowe zdrapki i mam nadzieję, że będą wygrane. Do zobaczenia, kochani, w domu. Buziaki. Pa! Cześć kochani, witam Was ponownie. Tak jak obiecywałam, wracamy do zdrapek. Jedna została zdrapana na Watykanie. <laughs> Jeżeli oglądacie od początku, to wiecie, że niestety była pusta. Miałam drapać jeszcze dwie, ale dokupiłam troszeczkę więcej zdrapek i mamy tutaj naprawdę obfity draping. Kochani, mamy jedną tutaj zdrapeczkę taką tanią za 1 euro. Do tego mamy dwie po 2 euro, jedną za piąteczkę, podobno nowość, zobaczymy, jak nam pójdzie. No i jeszcze dwie dodatkowe za 10 euro, właściwie po 10 euro każda. Więc na dzisiaj 35 euro, tak dobrze liczę? 20, 25, tutaj mamy 30, no i tutaj mamy jedną za 5 już zdrapaną. Czyli teraz drapiemy zdrapeczki za 30 euro. Bierzemy się za tą malutką, troszeczkę sobie spróbujemy przybliżyć.
O, mam nadzieję, że wszystko doskonale widzicie. Tutaj, kochani, musimy znaleźć kwoty, które dadzą nam powyżej stówki. Powyżej stówki mamy 50, 70, 80, 90, 100, 120, czyli wygląda na to, że wygraliśmy. Wygraliśmy 3 euro. Mamy pierwsze 3 euro na tym drapingu. <laughs> Chciałoby się powiedzieć na tym dancingu. No dobra, kochani, teraz jakiś frutti. Wszystko dzisiaj robimy na czuja. <laughs> Tutaj mamy kwiat i słońce. Musimy znaleźć któryś z tych symboli w naszych symbolach. Mamy koniczynę, cytrynę, jabłko, chyba orzechy. Wszyscy wiemy, co to jest, nie mogę się wysłowić. I drzewo. A tutaj mamy listek i palmy. No niestety żaden z tych symboli nie pojawił się w naszych symbolach. A teraz, moi kochani, druga gra. Szukamy arbuza. A mamy awokado, figę i figę po raz drugi, więc nie wygrywamy, kochani, nie wygrywamy w tej zdrapce. Trudno, bierzemy się za kolejną zdrapkę. Tutaj nasze symbole. Nasze symbole to gwiazda, żółw, właśnie, brakowało mi słowa, słoń i jakaś skrzynia z gotówką. To chyba wszystko tutaj. Tak mi się wydaje. Dobra, i szukamy tych symboli tutaj. No tutaj mamy jakiś, no to na pewno nie jest to. Wydaje mi się, że jakiś garnek. Korona oczywiście musi być. Monety. Perła. Chyba wszystko dobrze widzicie. Wow, mamy. Mamy tego żółwia. Mamy. Zobaczymy, co wygraliśmy, ale to na końcu. Chyba mamy jakąś czekoladę. Dalej. Truskawka. Podkowa. Wow, a tu? Aha, okej. No i tutaj mamy, kochani, Symbol diamentu i chyba promocja, Soldi to <laughs> chyba promocja. Dobrze, sprawdźmy tego żółwia. Wow, w żółwiu mamy 5 euro, więc całkiem, całkiem przyzwoicie nam idzie. Już coś tam udało nam się wygrać. Lecimy dalej, lecimy z kolejną zdrapką. Tutaj w tej nowości mamy oczywiście numery i szukamy w naszych numerach. Jakie mamy numery? 27, 42, 41, 26 i 28. Takich numerów szukamy. A mamy 21, 43, 39, 14, 18, 29, 20, 13, na razie nic z tego, kochani, 19, 12. I tutaj mamy, słuchajcie, wygrane podwójne, jeżeli uda nam się trafić. 36, no niestety mamy 26, 40, nie ma niestety, 45, nie mamy, 31 nie ma i 34, no niestety nie ma. Niestety nie ma. Tutaj zobaczcie, tak ładnie by było, eleganckie wygrane, ale niestety nie udało się, ale mamy tutaj dużo śmieci <laughs> od tych zdrapek. I teraz co? Może być miliardario. Dobra. Chyba nie za dobrze widzicie wszystko, więc troszeczkę oddalimy. O, mam nadzieję, że teraz lepiej. No jest to dużo większa zdrapka, więc no, trzeba troszeczkę oddalić. 32, 11, 12, 19 i 41. Jeżeli tutaj mamy numer, jeżeli ten numer znajdziemy, to chyba wygrywamy w ogóle wszystko. Rozbijamy bank. Ale to do tego przejdziemy. Na razie szukamy tych mniejszych kwot. 13, 45, 22, 25, 42. Na razie, kochani, nic z tego. Nie wiem, czy wy to wszystko dobrze widzicie. Może tak będzie lepiej. 23, 51, 29, 28. Na razie nic z tego, kochani. 47, 56, 16, 50, 38, 49, 52, no mogliby coś tutaj rzucić. 18, 27, 33 i 26. No dobra, to jeszcze pytanie, czy rozbijemy bank. 14 jest do rozbicia banku, ale nie, to chyba nie, bo mamy tylko 13. Co ciekawe, 14 to jedna z moich ulubionych liczb, ale ona zwykle się nie trafia. <laughs> Nigdzie. Więc nic z tego, kochani, w tej zdrapce. Zdrapka za dyszkę niestety się nie pokazała za dobrze. No i mamy jeszcze jedną zdrapkę. Dwa symbole, wygrywamy kwotę. Trzy symbole, wygrywamy kwotę podwojoną w tej pierwszej grze. Później sobie troszeczkę przybliżymy. Mamy tutaj chyba złoto, palmy, kota, koronę i monety, czyli w pierwszej grze pokażę Wam z bliska. W pierwszej grze niestety nie mamy nic. Nie wiem, czy nam dzisiaj złapie tą ostrość. Może być ciężko. Dobra, teraz sobie przybliżymy. O, teraz sobie przybliżyliśmy. No i mamy tutaj wygrywające. Małe problemy techniczne, kochani. Ale wracamy do drapania. 52, 13, 43. Trzymajcie mocno kciuki, bo to jest ostatnia zdrapka. Droga, bo zadychę, więc dobrze by było, żeby coś wpadło. 46 nie ma. 49 nie ma. <laughs> 36 niestety nie. 20 nie mamy. 55 nie ma. 26 nie ma. 23 nie ma. 28 nie ma. 56 niestety nie. 42 oboczek. 39 nie mamy. Mamy 29 niestety. 37 nie. 48 niestety nie. 30 nie. I 54 też niestety nie, kochani. Czyli wychodzi na to, że mam fart tylko w tych <laughs> tanich zdrapkach. No ale okej, mamy jeszcze tutaj trzecią grę. Tutaj szukamy dwóch takich samych kwot. Jeżeli trafimy dwie takie same kwoty, no to taką kwotę wygrywamy.
Mamy 3000, 100 tysięcy euro, 150 euro i 50 euro, czyli niestety ta zdrapka jest pusta. Kochani, od razu przechodzimy do podsumowania. A podsumowanie takie, że dużo wydaliśmy, <laughs> mało wygraliśmy. Takie podsumowanie. Fajnie się drapało, <laughs> trochę na nielegalu na Watykanie, co też było dosyć ciekawe. Co nam się tutaj udało wygrać? Mieliśmy duży wkład, aż szkoda mówić ile. <laughs> A wygraliśmy, kochani, 5, 8 euro. 8 euro, 8 euro podaruję mojej mamie, żeby wymieniła sobie na jakieś zdrapki. Może ona będzie miała więcej szczęścia we włoskich zdrapkach. Zobaczymy. Kochani, na dzisiaj to tyle. Jeżeli Wam się podobał ten odcinek, to oczywiście wiecie, co robić. Zostawiacie łapeczki do góry pod tym filmem. Zachęcam do udziału w konkursie. Wszelkie informacje macie w opisie, macie link do filmu z rozdaniem dla subskrybentów. Do usłyszenia, kochani, i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dzięki, że byliście, buziaczki. Pa!